Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Poprawny Polak, a to kolejne moje podejście do Minecraft Survival Games. Przypominam, ostatnie dwa podejścia zakończyły się bardzo umiarkowanym sukcesem, ponieważ przeżyłem, znaczy żyłem powiedzmy jako tak naprawdę ta, znaczy okej, nie mogę się wysłowić. Przeżywałem jako uczestnik powiedzmy ostatniej ósemki, tak? Czyli w zasadzie brzmi nieźle. Z tym, że tak naprawdę prawie zawsze byłem całkowicie bezbronny i mimo, że nawet znajdowałem jakąś zbroję, jakieś jedzenie, to po prostu w pierwszym tak naprawdę zwarciu przeciwnicy mnie zabijali. No ale tymczasem mam nadzieję, że uda mi się tym razem poprawić. Rozpoczyna się kolejne podejście i tym razem postaram się znowu uciec jak najszybciej z pozycji startowej. Nie będę biegł do tych skrzyń, postaram się znaleźć jak najszybciej jakieś zabudowania, w których być może będzie kilka jakichś fajnych przedmiotów, czyli biegniemy od razu w tą stronę najszybciej jak się tylko da. No cóż, przez chwilę pewnie będę bezpieczny, ponieważ nie wszyscy gracze od razu za mną podążą, czy też nie tyle za mną, co podążą generalnie moimi śladami w tą samą stronę co ja. Jak widzimy, tym razem mapa jest ulokowana na takiej niewielkiej wysepce, przynajmniej niewielkiej z tej strony, że się jak wyrażę, niewiele od pozycji startowej musiałem przebiec, żeby dotrzeć do brzegu tej wysepki. Za mną już biegnie trzech uzbrojonych graczy, Matko Boska, mam naprawdę przerąbane i to będzie bardzo krótka i krwawa rozgrywka, tak coś czuję. Natomiast tam na horyzoncie widzę pierwszą skrzynię i naprawdę wiecie co, myślę sobie, że bez jakichś tutaj tak naprawdę sojuszy i paktów z innymi graczami, to w przypadku kiedy inni zawierają takie pakty, ma się naprawdę bardzo, bardzo niewielkie szanse. Cholera jasna, nie mogę w ogóle do tej skrzyni się dostać. Na dodatek mamy tutaj niewiele, mamy tutaj jedynie zbroję i pewnie gracze siedzą mi już na ogonie. No tak, opływa wysepkę z tej strony, ale nie biegnie za mną. Okej, a więc udało mi się uciec przynajmniej na chwilę przeciwnikom. Jak widzicie, ta trójka, która za mną biegła, być może wcale za mną nie biegła, być może tylko mi się tak wydawało. No a tymczasem jestem w jakimś naprawdę ciekawym miejscu, w środku jakiejś wieży i to naprawdę wygląda jak miejsce, w którym mogą być ukryte jakieś fajne przedmioty, a być może wreszcie zdobędę jakąś porządną broń. Natomiast nie wiem do końca, jak mogę się dostać tam na górę. Zdaje mi się, że jest to naprawdę trudne zadanie, szczególnie z moimi miernymi umiejętnościami we wspinaniu się po lianach, w którym nie mam w ogóle doświadczenia. Wydaje mi się, żeby móc się wspinać po lianie, musi ona być jak gdyby oparta o skałę. Dobra, a wiecie co, już zbyt długo tutaj zamarudziłem.
Postaram się obronić w tej chwili tą pozycję. Nie wiem tak naprawdę, czy to ma jakiś sens, ponieważ będę tutaj pewnie po prostu stał i stał i tyle. Natomiast, no cóż, być może uda mi się pokonać jakiegoś gracza, czy coś. No, chociaż może i nie, ponieważ podpalił mnie. Podpalił mnie. Nie wiedziałem w ogóle, że... Tak naprawdę chyba, wiecie, raz udało mi się zebrać zapalniczkę, ale nawet nie wpadłem na to, żeby użyć jej przeciwko jakiemuś graczowi. Tak naprawdę nie zastanawiałem się w ogóle nad tym, do czego może się przydać. Okej, a więc ten gracz odpędził mnie. I pytanie, czy będzie mnie gonił. No zdaje się, że wypatrzył sobie we mnie swoją być może pierwszą ofiarę. No a więc cóż, nie będę się z nim jakoś bardzo kłócił, postaram się po prostu uciec, gdzie pieprz rośnie. Podpalić to mnie za bardzo nie podpali w tej chwili, ale może mi zrobić krzywdę pięścią tak samo jak ja jemu. Tak naprawdę ta sytuacja wydaje mi się jaka trochę dosyć bezsensowna. Nie wiem, po co on za mną biegnie, ponieważ tak naprawdę, no cóż, zbyt szybko nic mi nie zrobi. Tak naprawdę jest w podobnej sytuacji co ja względem niego, więc nie widzę tak naprawdę powodu, dla którego miałby mnie faktycznie gonić, dla którego miałoby to mieć jakiś sens. Chyba że właśnie czekał na moment, kiedy wyjdziemy na powierzchnię, nie będę już w wodzie i będzie mógł mnie podpalić. No cóż, to nie jest bardzo miłe. Postaram się więc trzymać cały czas dosyć blisko wody, żeby ta jego zapalniczka była w miarę, powiedzmy, nieszkodliwa. Przynajmniej dla mnie. No dobra, tymczasem mamy owcę. Nie wiem tak naprawdę, czy jest jakiś sens ją zabijać. Ale tymczasem zdaje się, że ten oto gracz, który mnie gonił z jakimś emowatym skinem w bluzie, postanowił odpuścić, być może poszukać innej ofiary, być może poszukać uzbrojenia. Ja cóż, ja w tej chwili mam nadzieję, że na tym statku nie ma żadnego bardzo groźnie, bardzo groźnie wyposażonego przeciwnika. No i cóż, miejmy nadzieję także, że jest na nim jakaś fajna broń, ponieważ tak naprawdę teraz zależy mi przede wszystkim na odrobinie jedzenia i na jakimś porządnym mieczu, ponieważ ostatnio ginąłem właśnie głównie przez brak uzbrojenia. Okej, a więc na logikę, gdzie może być jakaś skrzynia? Pójdźmy najpierw na dół, będę tam może trochę bezpieczniejszy. No i mamy też skrzynię, ale w niej tylko kolejne elementy zbroi, a nie ma żadnego uzbrojenia. Okej, jednak chwilowo jestem tu nadal stosunkowo... Może nie stosunkowo, tylko po prostu zdaje się, że jestem tutaj sam. I w związku z tym, w piecykach chyba nic nie ma, i w związku z tym postaram się zwiedzić jak najszybciej, jak największą ilość, znaczy jak największy obszar, powiedzmy, tego statku. Zanim przyjdą tutaj jacyś groźni ludzie i zabiorą mi zawartość wszystkich skrzyni, zabiorą mi życie i w ogóle. No dobra, tutaj mamy naprawdę już sporo rzeczy. Mamy przede wszystkim jedzenie, które jest w tej chwili naprawdę ważne. Zobaczę, czy da się zabrać ze sobą tego kwiatka. Da się, nie wiem, co może mi to dać. No i mam przy sobie drewnianą siekierę. Na początku pamiętam, za pierwszym razem, kiedy znalazłem siekierę, zastanawiałem się w ogóle, po cholerę ona może mi się przydać, skoro nie da się nią rozwalić drewna. Ale wydaje mi się, że, moi drodzy, siekierą można zadawać mocniejsze obrażenia niż za pomocą ręki. W związku z tym może ona po prostu służyć mi jako broń. A tymczasem udam się od razu na najwyższą warstwę statku, na jakiś tam szczyt ożaglowania, bo w tej chwili wspinam się, zdaje mi się, po maście. Po maszcie, matko, po maście? Po maszcie. Maszt? Nie jest to wcale trudne słowo, więc nie wiem, czemu miałem z nim problem. No dobra. Jesteśmy na górze. Tracę coraz więcej życia, zeskakując bez sensu ze zbyt dużych wysokości. I nie wydaje mi się, że mógł tutaj znaleźć coś ciekawego, ponieważ skrzyni żadnej nie widzę. Widzę natomiast gracza tam na dole. I myślę, że w tej chwili najrozsądniejszym posunięciem będzie, wiecie co, odzyskanie części życia. Czy ten gracz, który do mnie pisze, to jest ten na dole? Tak, okej, jak tu się włącza czat? Okej, a więc zdaje się, że być może, o ile mnie nie wystawi do wiatru, mam przy sobie już pierwszego sprzymierzeńca. Oczywiście cholera wie, może spokojnie próbować mnie zabić. No ale zobaczymy, być może okaże się jakimś tam, powiedzmy, przyjaznym człowiekiem i nie wystawi mnie do wiatru przy pierwszej okazji. Problem polega teraz na tym, że nie mam jak zejść. Postaram się doskoczyć do wody. No i mam nadzieję, że będziemy we dwóch bronić tego statku, ponieważ zdaje się, że jest to naprawdę niezła pozycja do obrony i trudno będzie jakoś ten statek podbić przeciwnikom. Miejmy nadzieję, w tej chwili tak naprawdę wszystko w rękach tego mojego sojusznika. Spytam się go, czy ma może jakąś broń. Okej, czy masz jakiś wolny miecz? A tymczasem zobaczcie, przy życiu zostało już naprawdę niewielu zawodników. Naprawdę, naprawdę niewielu. I cóż, moje szanse rosną. Nie mówię od razu na zwycięstwo, ale na dobry wynik. Tak naprawdę już teraz z tego, co osiągnąłem w tej chwili, jestem zadowolony. No dobra, ale cały czas chciałbym znaleźć jakąś fajną broń.
No, co za słamas. Dobra, mamy, moi drodzy, oszusta. Bezczelnego, haniebnego oszusta, który postanowił jednak wystawić mnie do wiatru i zaatakować, kiedy się tego nie spodziewałem. A więc jaki z tego morał? Szczerze mówiąc, nie wiem. Być może morał jest taki, żeby po prostu nie ufać obcym. Co zresztą wydaje się dosyć logicznym posunięciem, ale z drugiej strony mogłem zyskać naprawdę wiele na tym sojuszu, więc uznałem wtedy, że warto zaryzykować. Nie wiem, mam w tej chwili jakieś dziwne lagi czy coś. No dobra, natomiast okazało się, że człowiek, który na początku gry próbował mnie zabić, wcale nie zmienił zdania. No cóż, chyba że zostało nas już tylko dwóch i po prostu byłem jego ostatnim przeciwnikiem, ale wydaje mi się, że jednak kilku graczy innych jeszcze jest przy życiu, a więc mamy po prostu do czynienia z dwulicowym oszustem, albo też powiedzmy człowiekiem, który postanowił znaleźć jakąś alternatywną ścieżkę do zwycięstwa niż po prostu rąbanie wszystkiego, co się rusza. Postanowił też... No tak, no bo tak naprawdę dzięki temu, że nie broniłem statku, zdobył pewnie jeszcze jakieś tam dodatkowe fajne wyposażenie, a potem był już w stanie, powiedzmy, ze mną walczyć. No dobra, ja tak naprawdę już za chwilę będę skończony. Chociaż teoretycznie mógłbym się bronić, to teraz już jest na to za późno, ponieważ mam bardzo mało życia i pozostaje mi głównie ucieczka. Tutaj mamy natomiast kolejnego gracza i miejmy nadzieję, że być może odciągnie on od nas tego Kousei 10294. No, stary, nie, on będzie się tylko przyglądał naszej śmierci. Tak na oko. Zostało mi pół serduszka życia. No proszę, pomóż mi. No dobra, nie żyję. Nie żyję. Zostałem na oko bardzo skutecznie zabity na śmierć. No ale cóż, wydaje mi się, że mimo wszystko dzisiejszy rezultat można określić mianem dobrego, ponieważ cóż, przeżyłem naprawdę długo. Zdobyłem sojusznika, nie żartuję, nie zdobyłem sojusznika bynajmniej, ale no cóż, przeżyłem dosyć długo, zdobyłem trochę jedzenia, jakąś zbroję, a więc szczerze mówiąc, myślę, że można podsumować dzisiejszy występ jako zadowalający, przynajmniej jak na takiego amatora jak ja, ponieważ jest to moje dopiero trzecie podejście, trzecie? Nie, czwarte podejście, z czego trzecie nagrywane i opublikowane na YouTubie. Ok, a więc to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą porcję Survival Games. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. Pozdrawiam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Do usłyszenia przy najbliższej okazji i pamiętajcie, nie ufajcie obcym w internecie. Cześć!